Cześć, z tej strony szlendi. Dzisiaj troszkę inny survival. Nie wiem, czy wiecie, ale na terenie Lublina znajduje się Muzeum Wsi Lubelskiej. Jest to jeden z najpiękniejszych skansenów, w jakich byłem w Polsce. Na gigantycznym terenie znajduje się masa chałup przywiezionych z województwa lubelskiego. Są rekonstrukcje właśnie jakichś tam piwniczek, wędzarni starodawnych, zagrody. E, większość tych chałupek jest pościąganych właśnie z jakichś małych miejscowości z różnych regionów województwa lubelskiego i jest to skupione w jednym miejscu. Polecam przyjechać tutaj z dzieciakami, pokazać im, jak kiedyś wieś wyglądała. Raptem sto lat, sto dwadzieścia lat temu ludzie w ten sposób przede wszystkim żyli, bo nawet przy tych drewnianych domach czuć ten zapach tego właśnie drewna, tych zagród. Jest świetnie. Ja miałem przyjemność wychowywać się na wsi i jeszcze w, nad Bugiem były takie chatki u moich sąsiadek, także to było moje dzieciństwo. Natomiast dzisiaj miło się wraca w takie miejsca. Ja wiem, do czego służą te wszystkie maszyny, urządzenia, natomiast fajnie to dzieciakom pokazać, jak kiedyś ludzie żyli. Oczywiście jest też samobieżne białko, które sobie spaceruje pomiędzy turystami. Nie każdy, wiadomo, dzisiaj ma okazję spotykać żywe zwierzęta. Są też boberki, jak widać. Muzeum się chroni przed nimi. Można też poczuć prawdziwy zapach wsi, bo są i konie, owce. A więc jeżeli nie byłeś tutaj nigdy, naprawdę warto się wybrać. Możecie spędzić tutaj spokojnie pół dnia, wziąć sobie kocyk, jest masa miejsc pod drzewkami na trawce, gdzie można się rozłożyć, pooglądać to wszystko. Też jest gdzie zjeść, wypić kawę. Plus oczywiście jest też rekonstrukcja takiego miasteczka. Także serdecznie zapraszam, a w niedzielę można wpaść do kościoła, bo ma bardzo fajny klimat i czuć tam takie ponad stuletnie drewno. Serdecznie polecam szlendi.